Jest najważniejszy, a w ogóle nie o to chodzi. Danilczyk ładnie to zrobił, znalazł trochę miejsca, popatrzmy teraz, zgranie jest, będzie dobra szansa, Wojtyra w polu karnym pada, ale no i mamy rzut karny, no i tutaj już zaczyna nam się w tym meczu zabawa, zaczyna nam się dziać. Sienkiewicz czy Furtak podbiega do piłki Białorusin, bardzo pewnie teraz uderza po ziemi, wyczuł jego intencję bramkarz Polkowic, ale mamy jeden do zera dla Piech w środku pola, ma trochę miejsca, zagrywa na prawą stronę, niezłe tutaj podanie, jest dośrodkowanie Fryzowicza, dobra piłka, jest bramka, jest jeden do jednego, cudowne dośrodkowanie Fryzowicza i tutaj Rafał Karmelita strzelcem bramki, no kapitan zespołu już drugi kolejny mecz z rzędu zdobywa bramkę, no chcą faulować, żeby zatrzymać rywala. Teraz ładnie to zrobił Stasiak, Filipczyk ma trochę miejsca, niezłe podanie, będzie szansa. I jeszcze tutaj może być groźnie, Wojtyra tyłem do bramki, Sienkiewicz, jest gol, jest dwa do jednego, z niczego ta bramka zespołu Olimpii Elbląg i prowadzą goście w Polkowicach, mają drugiego gola. Zespół Elbląga, popatrzmy, Danilczyk w polu karnym, już jest Wojtyra, odgranie, odegranie tej piłki, Danilczyk, jest bramka, jest trzy do jednego. I mamy bramkę, nie ma tutaj spalonego. Jeszcze tak wszyscy spoglądali w kierunku arbitra bocznego. I Kacper Filipczyk autorem tego gola na trzy do jednego. Oj, popatrzmy, będzie szansa dla Polkowic. Jest ta piłka wstrzelona gdzieś tam w piątkę. Jeszcze tutaj błąd Bojdys. Bojdys uderzył w tej sytuacji. Mamy bramkę. Przebiegał tam i uderzał tę piłkę jeden z zawodników drużyny Polkowic. No kuriozalna sytuacja, trochę też nie widzieliśmy, bo nie pokazał nam tego realizator.
I proszę Państwa,
Nie... Danilczyk teraz bardzo dobra piłka, będzie szansa na dośrodkowanie. I co? I, i mamy drugi rzut karny dla Olimpii. No tutaj było widać dobrze tę sytuację, że Sienkiewicz był faulowany. No wyczuł Sienkiewicza. Zobaczymy, czy teraz wyczuje Wojtyrę. Wojtyra, no tutaj bardzo pewnie wykonany ten rzut karny. cztery do dwóch dla Olimpii Elbląg. Furtak w jedną stronę, piłka w drugą i Wojtyra cieszy się z bramki.
bramkę dla drużyny gości zdobywa z rzutu karnego.
Jeszcze widzimy bardzo ciekawa cieszynka Wojtyry i Danilczyka. Teraz, no co, czerwona kartka. Czerwona kartka za ten faul w środku pola. Danilczyk wylatuje z boiska. W tych ostatnich minutach nagle zawodnicy drużyny przegrywającej ruchliwi. Popatrzmy, świetny strzał, ale odbija Witan. No i zobaczmy, Baranowski będzie dośrodkowywał w pole karne. Taka piłka wstrzelona gdzieś w piątkę i jest bramka. I mamy hat-tricka Rafała Karmelity jeszcze na osłodę tego meczu. Tak, rzutem na taśmę albo kończymy ten mecz wygraną Olimpii. Odbija tę piłkę Witan. I jeszcze będzie rzut rożny. No i zobaczmy, ostatnia szansa, dośrodkowanie, nawet bramkarz w polu karnym odbija Witan jeszcze raz, ale tutaj uratował zespół Olimpii bramkarz. No fantastycznie, Andrzej Witan M V P tego meczu, tak rzutem na taśmę uratował kolegom wynik. No coś niesamowitego.
I proszę Państwa, boisko.